Przyczyny pożaru. Eksperci wskazują na kilka czynników, które miały decydujący wpływ na gwałtowny rozwój pożaru. Silne wiatry Santa Ana, typowe dla Kalifornii, które w tym przypadku wiały z prędkością do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, pomogły przenieść iskry na ogromne odległości, co pozwoliło ogniowi rozprzestrzeniać się na szeroką skalę. W połączeniu z ekstremalną suszą, która miała miejsce w regionie przez kilka miesięcy przed pożarami, pożar miał idealne warunki do rozwoju. Niska wilgotność powietrza i suche rośliny, w tym lasy iglaste i krzewy, dodatkowo sprzyjały błyskawicznemu rozprzestrzenianiu się ognia. Ponadto w przypadku pożaru Kenneth Fire, który wybuchł dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, władze aresztowały jedną osobę podejrzaną o celowe podpalenie. Choć pożary mogą mieć naturalne przyczyny, takie jak pioruny, w tym przypadku istnieje podejrzenie, że niektóre z nich mogły być wynikiem działalności człowieka. Zanieczyszczenie powietrza. Pożary miały także poważny wpływ na jakość powietrza w Los Angeles. Dym z płonących obszarów dotarł do ścisłego centrum miasta, tworząc warunki skrajnego zanieczyszczenia powietrza. Wskaźniki zanieczyszczenia osiągnęły rekordowe poziomy, co negatywnie wpłynęło na zdrowie mieszkańców. Smog stał się szczególnie niebezpieczny dla osób starszych, dzieci i osób z problemami układu oddechowego.